Każdy z nas szuka dokładnie dwóch, dwóch tych samych rzeczy w swoim życiu. Pierwsza z tych rzeczy to jest szczęście. To jest nasz, nasza podstawowa wewnętrzna potrzeba. Coś, co jest sensem naszego życia, coś, do czego przez całe swoje życie dążymy. Tak więc punkt pierwszy to jest szczęście. Punkt drugi, ze względu na to, że żyjemy w materialnej rzeczywistości, to takim drugim elementem, oprócz samego szczęścia, to jest bezpieczeństwo finansowe. I teraz jedna zasada, jedna jedyna, która pozwoli ci połączyć te dwie cechy w jedno i stworzyć taki twój wewnętrzny kompas, który będzie w stanie cię nakierować na odpowiednią ścieżkę w twoim życiu. I ta jedna zasada brzmi: zacznij realizować swoje marzenia, albo ktoś zatrudni cię, abyś zaczął realizować jego. I teraz zasada w tym wszystkim jest bardzo prosta. Przez lata, od małych dzieci, od przedszkola przez podstawówkę, gimnazjum, liceum i studia, poprzez pierwszą pracę w jakiejś firmie, jesteśmy przyzwyczajani do tego, że naszym zadaniem jest uszczęśliwianie innych ludzi. Podczas gdy tak naprawdę sens naszego życia polega na zupełnie czymś innym. My w pierwszej kolejności powinniśmy myśleć o sobie. Tak więc odpowiedzieć sobie na pytanie, czy to, co ja zrobiłem dzisiejszego dnia, naprawdę przyniosło mi frajdę, szczęście, satysfakcję, czy życie, które mam do tej pory, to jest to, którego szukam. Czy to, jak wygląda moja rzeczywistość, jest efektem moich decyzji, a może jest efektem decyzji innych ludzi. I już takie proste ćwiczenie, takie bardzo banalne pytanie może zmienić podejście na bardzo wiele tematów. Dlatego zrób sobie to ćwiczenie, zastanów się nad tym i pamiętaj, że to ty jesteś swoim najlepszym pracownikiem, że to ty dla siebie powinieneś poświęcać najwięcej czasu w trakcie dnia i to ty powinieneś decydować, co jest dla ciebie najlepsze, co chcesz robić, gdzie chcesz pracować, jakie chcesz mieć relacje z innymi, jakie zarobki. Nie uzależniaj tego od absolutnie nikogo. Weź w stu procentach odpowiedzialność za swoje życie, a dopiero wtedy będziesz mógł przejść do realizacji własnych marzeń, bo usuniesz ze swojego życia wszystkich, którzy po pierwsze ci w tym przeszkadzają, którzy po drugie odbierają ci kontrolę nad swoim życiem i własną rzeczywistością i którzy po trzecie są źródłem negatywnej, złej energii, której w swoim życiu nie chcesz.
Mam nadzieję, że Ci to pomogło. Dodatkowo kliknij w link pod tym filmem, odbierz dostęp do absolutnie zupełnie darmowego szkolenia, dwugodzinnego szkolenia, które nie tylko pokaże Ci drogę do zbudowania szczęścia w życiu, doceniania tego wszystkiego, co masz, bez względu na to, gdzie teraz jest, jesteś, ale również pokażę, pokażę Ci drogę do tego, aby zbudować biznes na swojej pasji, aby zbudować wolność finansową, niezależność emocjonalną, niezależność relacyjną, otoczenie Twoich marzeń, otoczenie rozwoju, sukcesu, ludzi, którzy będą Cię wspierać, którzy będą cisnąć i pomagać Ci w Twoich marzeniach, a także przejdziesz przez cały etap budowania życia, którym szczerze wobec siebie będziesz mógł nazwać jako życie sukcesem. Po prostu. Dlatego kliknij w link, odbierz dostęp do darmowego szkolenia i do zobaczenia za tydzień.